I jeszcze jeden taki temat malutki dla Was dzisiaj mam. Nicolas le Second, la transition interrompue, czyli Mikołaj II. Chodzi oczywiście o ostatniego cara Rosji. Zresztą widać tutaj, że mamy cara klasycznego w czapce Monomacha, a obok tego nowoczesnego cara Mikołaja II, który się zresztą lubił przebierać za starych carów. Hélène Carrère d'Encausse, Fayard Paryż, tak i tak dalej. Transition interrompue to znaczy tranzycja, przemiana przerwana. Interrompre to jest przerywać. Tak wygląda właśnie Hélène Carrère, tak wyglądała. Jest to historyczka francuska, ona tutaj, zobaczcie, In Biographie Politique jeszcze jest w podtytule i jest dedykacja dla Henri Troyata. Henri Troyat to jest historyk francuski, który jest bardziej znany w Polsce, bo i on pisał dużo o Rosji też, Iwan Groźny i Piotr Wielki, te postacie były przez niego opisywane. No i ona tutaj nawiązuje do niego. W każdym razie mamy tutaj mowę o tym, że tutaj mamy na początku, zobaczcie, o, pokażę dla miłośników języka, języku obcego, w tym przypadku francuskiego, à la veille de la guerre, widzicie, na początku, u zarania wojny, Wielkiej Wojny, tak, la Russie se porte plutôt bien, czyli Rosja sprawia się dosyć dobrze. L'enrichissement du pays, czyli wzbogacenie kraju, celui des individus, malgré des zones de pauvreté, czyli wzbogacenie kraju także indywidualnych osób, pomimo sfer biedy, est une réalité, jest rzeczywistością. Tak? La révolution économique porte ses fruits, czyli rewolucja ekonomiczna przynosi swoje owoce. Czyli to nie jest tak, że kraj Mikołaja II jest krajem, który zmierza ku upadkowi przed I wojną światową. Nie, tak nie jest. On jest rozedrgany politycznie, ale ekonomicznie nigdy nie było lepiej. To znaczy mamy Przede wszystkim jeszcze z Aleksandra II zniesienie pańszczyzny, powstanie nowoczesnego rolnictwa i nowoczesnego kopalnictwa, inwestycje. Potem mamy sojusz wojskowy z Francją już za Aleksandra III. Aleksander III jest strasznym konserwatystą, ale w przypadku ekonomii to przyciąga inwestycje zagraniczne, zwłaszcza francuskie. 1893 rok, Aleksander III zawiera sojusz militarny z Francją de facto i Rosja poprze Francję w zamian za inwestycje. I to przynosi ogromne, ogromne rezultaty. Więc to nie było tak, że w Rosji wybuchnie rewolucja dlatego, że sytuacja ekonomiczna jest coraz gorsza. Nie. W Rosji wybuchnie rewolucja, bo carat nie umie wojny prowadzić, ale nie dlatego, że sytuacja ekonomiczna była taka zła. I tutaj mamy jeszcze zobaczcie, tutaj mamy jeszcze takie coś. Du règne de Nicolas le Second, de ses espérances et de ses déboires, ils peuvent tirer des leçons. Czyli z panowania Mikołaja II, jego nadziei, trzeba wyciągnąć wnioski. Wyciągają wnioski, mogą wyciągnąć wnioski. Notamment celle que prodigeait jadis Tocqueville. Le moment le plus dangereux pour un gouvernement est celui qu'il commence à se réformer. Czyli najbardziej niebezpiecznym momentem dla rządu jest tym, kiedy zaczyna się reformować. To nie jest dobry cytat z Tocqueville'a. Tocqueville powiedział, najgorszym czasem dla autorytarnego rządu jest. No ale pewnie pani Carrère wie, że chodzi oczywiście o autorytarny rząd, więc kraj, autorytarny rząd się liberalizuje, to jest bardzo niebezpieczny moment dla niego. Także to jest fajnie pokazane tutaj. Mamy tutaj właśnie o negocjacji to, co wam mówiłem, traktatu. Widzicie, jesteśmy w roku 1893. Eskadra rosyjska przybywa do Toulonu, portu śródziemnomorskiego francuskiego, i tam negocjuje konwencję militarną pomiędzy Paryżem i Sankt Petersburgiem. Tak? Jeżeli Rosja będzie wspomagała Francję i będzie do jej dyspozycji być, się zdecyduje, to wtedy tylko, o tutaj to rząd francuski będzie otwierał swoje kredyty i wesprze, widzicie, przemiany ekonomiczne. I to się zrobiło, to obie strony były zadowolone, to się działo. To się działo.
Mamy o reformie systemu judiciaire, czyli sądowniczego, czyli po obaleniu pańszczyzny, dosłownie niewolnictwa, tak? La servage abolie, Alexandre le Second se tourna vers un problème qui le hantait, celui de la justice. Czyli po obaleniu pańszczyzny Aleksander się zwrócił do problemu, w stronę problemu, który go prześladował, czyli tego nawiedzał dosłownie, czyli aparatu sprawiedliwości, czyli inégalité des Russes devant la loi, czyli nierówność Rosjan przed prawem, wobec prawa. I mamy o radykalnej reformie 1840, co ja gadam, 64, widzicie? Który ujednolicony system sądów zastępuje ten klasowy patchwork, jaki był wcześniej. Mamy też próby o zreformowania systemu edukacji według wzorców głównie niemieckich, wówczas najlepszych. Mamy o tym, że wzrasta liczba mieszkańców. Mamy o tym, że jak anarchiści zabili w 1881 roku Aleksandra II, reformatora, cara libérateur, tak, czyli cara wyzwoliciela, który obalił pańszczyznę, to z tego wnioski wyciągnęli przyszły następny car Aleksander III, syn Aleksandra II i wnuk, czyli Mikołaj II, wyciągnęli wniosek taki, że trzeba być zamordystą. Jeżeli w ogóle coś otwierać, to rynek, ale nie nic innego. To tak jakby mam takie wrażenie, że Rosjanie zostali przy tych wnioskach nieszczęsnych właśnie tego typu. Mamy o enfance, czyli o dzieciństwie, dzieciństwie chronionym i przedłużonym. Une enfance prolongée et protégée. Mikołaj II nie był wychowany do rządzenia, nikogo to nie interesowało, co on tak naprawdę myśli. To będzie potem widać w pamiętnikach tego gościa. Będzie piękną kukiełką, będzie przystojnym gościem, w końcu jego matka była Dunką, więc dobry skandynawski szarm, ale to tylko to. Bzdury w pamiętniku. Zobaczcie, strona 77, to sami zobaczycie. Si ce journal intime, élevé dans l'esprit de son temps, tak, jeżeli ten dziennik powstał w duchu swoich czasów, Nicolas le tient scrupuleusement, czyli skrupulatnie notuje wszystko, est plus que pauvre en information sur la Russie, sur la politique, sur les lectures de son aux terres. Widzicie, czyli jest bardziej niż biedny, jeśli chodzi o informacje na temat Rosji, na temat polityki, na temat lektur, na temat książek, które przeczytał Nicolas. Co tam jest? Pikniki. Pikniki, odwiedzania różnych monastyrów, pierdoły. Jest pasywny, to jest ciekawe. Aleksander III był bardzo władczy i bardzo taki gangsterski. Mikołaj był w jego cieniu, łaził z nim na polowania, był o wiele mniejszy od Aleksandra III i był pod jego wpływem. Mamy o incydencie w Japonii w 1981 roku. W tym samym roku, w którym jego ojciec wchodzi na tron jako Aleksander III. Widzicie? A tutaj mamy podróż do Kyoto, do Tokio, do Nagasaki, podróż po wschodnich rubieżach Rosji. No i tutaj mamy to, że Mikołaj II nabierze fałszywego przekonania, że Rosja jest w ogóle imperium, którego nikt nie jest w stanie naruszyć, a jeszcze w dodatku jakiś wariat, nacjonalista japoński chce go zabić. I tutaj macie, on zawsze będzie prześladowany teraz od tego roku, widzicie? Widzicie, depuis 1881. Nicolas a toujours été hanté par les souvenirs de son grand-père jouissant de chic. To jest tutaj, o, tutaj mamy to, l'obsession du danger i tak dalej, tak? I tutaj Nicolas n'avait jamais été curieux de l'Asie ni de Japon. Już nigdy nie zainteresuje się, tak? Nigdy nie interesował się prawdziwie Azją ani Japonią. Pour lui, dla niego, le Japon était un monde étrange, inconnu, hostile. Dla niego Japonia była światem obcym, nieznanym, wrogim. Dlatego wlezie w tą wojnę potem z Japonią i tak ją koncertowo przerżnie. Mamy o żonie jego, która była z Hesji, państwa zachodnio-niemieckiego, można powiedzieć, nad Renem, która przybędzie do Rosji i zostanie skrajną prawosławną duszą, niestety. Zafascynuje się różnymi okultystami i różnymi innymi bzdurami i dostanie się pod wpływy różnych szarlatanów, typu najsłynniejszy z nich, ale nie jedyny, był oczywiście Rasputin. Rasputin. Mamy o Mamy tutaj o problemie alkoholu w Rosji już w tamtych czasach. Mamy o 1897 rok, reforma w Rosji tak zwanego bimetalizm. Bimetalizm, czyli oparcie waluty zarówno na złocie, jak i na srebrze. We Francji sprawdzało się to znakomicie, ale w Rosji było tuż po głodzie, fali głodu w 1991 roku i chciano, żeby kraj był taki mocny, więc tylko złoto. Więc to psychologicznie był zły pomysł. Mimo że ekonomia działała lepiej coraz bardziej, ale ludzie tego nie czuli. Właśnie ten bimetalizm się nie spodobał też. Kolejna nieudana reforma. Na papierze podczas wojny japońsko-rosyjskiej w 1904 roku na papierze Japonia miała tylko 0,6 miliona żołnierzy. Francuzi, ci Rosjanie mieli 3 miliony, tak? Widzicie? Pourquoi d'abord la Russie se révéla-t-elle si faible face au Japon? Dlaczego Rosja się tak... Przede wszystkim, dlaczego Rosja się objawiła taką słabą w konfrontacji z Japonią, tak? Dosłownie twarzą w twarz z Japonią. Ses moyens militaires étaient de départ considérables, bien plus importants que ceux de son adversaire. Czyli środki militarne były w sumie potężne, considérable, znaczne, tak? L'armée russe comptait en 1904 3 millions d'hommes. Celle du Japon 600 000. Tak, taka jest różnica. Mais éloignés de leur territoire, les forces russes se montrent toujours incapables d'aligner des troupes égales en nombre à celles que les Japonais pouvaient rapidement acheminer vers la zone de combat. Czyli z powodu oddalenia od centrum decyzyjnego na zachodzie, czyli w Europie, no to nigdy nie mogli osiągnąć tak, wykorzystać tej przewagi. Mamy też o upokorzeniu Rosji, że Japonia zwraca się o mediację do prezydenta Theodora Roosevelta ze Stanów Zjednoczonych. Mamy o tym, że nieudana wojna z Japonią powoduje pierwszą rewolucję i mamy o tym księdzu prawosławnym Gaponie, który jest agentem policji, ale za bardzo się czuje niezależnym i generalnie napędza emocje zamiast je hamować. Miał być hamulcowym klasycznym, tak jak Wałęsa podobno w Polsce. Mamy o Stołypinie. Stołypin, który jest protegowanym głównym ministra Wittego. Stołypin jest prawdziwym Rosjaninem, Witte jest Niemcem, co to było wtedy typowe. Zobaczcie, dojście Stołypina do władzy, l'arrivée de Stolypine à la tête du gouvernement, na czele rządu, tak? Oni mówią na głowie rządu, Francuzi. Constitue un événement de taille, czyli dosyć potężne zjawisko, événement de taille. L'homme est doué d'une forte personnalité, en tout point différent de celle de Witte. Personnalité physique qui en impose, grand d'aspect, on ne peut plus russe barbu, la forte carrure i tak dalej. Czyli wielki Rosjanin, brodaty, tak, wydawał się taki, co wszystko uniesie. Tutaj jest o tym, jak on pracował jako nadzorca ziemstw, czyli takich urzędów, które były trochę takim kanałem wymiany informacji i kompromisu między arystokracją a caratem. I on pracował w takich, nadzorował te ziemstwa na Litwie, dosłownie w prowincji zachodniej, ziemie zachodnie. I on te ziemstwa potem zrobi na wzór tych litewskich. To będzie reforma agrarna i w 1909, 1910 będzie to wszystko robić. Te ziemstwa, one były, się okaże, że one już były od 1891 roku i się okaże, że one podczas kryzysu, który wybuchł w tym samym roku, staną się takim drugim rządem, więc wszyscy wiedzieli, że to jest dobry pomysł, ale żeby zrobić je bardziej niezależnymi, tak jak na Litwie. A dlaczego na Litwie były bardziej niezależne? Bo Rosjanie mieli w dupie, jakie są ziemstwa wcześniej tam. Tutaj mamy o śmierci Stołypina w 1911 roku i właśnie zahamowane reformy zostały. Jego następca Kokowcew był bardzo słaby i bez wyrazu, także nie mamy już prawidłowych ministrów, takich, którzy są w stanie zmienić sytuację na lepsze dramatycznie. Tak? Mamy kolejne wydarzenie dramatyczne. 31 sierpień, po francusku août, pisze się août, widzicie to tutaj. L'habile stratégie de Ludendorff, o, désastre de lac de Mazury, czyli klęska nad jeziorami mazurskimi, armia generała Samsonowa. Samsonow potem popełnia samobójstwo, bo przegrał z Ludendorffa. Co ciekawe, w swoim dzienniku Mikołaj w ogóle nie wspomina o samobójstwie Samsonowa.
Na miejscu zresztą tej bitwy, bo on tam to zrobił. Curieusement, o dziwo, tak? No on niczym ważnym nie pisał, pewnie pisał o kolejnych piknikach. No i ostateczne już głupstwo Mikołaja II, wyjątkowo kiepski car. Zobaczcie. 335 strona. Ja sobie to, widzicie, napisałem tak dużo. Wybrał Niemca na premiera. Nicolas Le Second, on vient de début de 1916, a décidé de, widzicie, décidé de remplacer le premier ministre. Na początku 16 roku zdecydował zmienić premiera. Mamy tutaj mais par qui remplacer Goremykin. Na kogo Goremykin, tak się nazywa ten dotychczasowy. No i tutaj jest le choix des souverains enfants encore sans influence conjuguée de l'impératrice de Rasputin, czyli pod wpływem trochę Rasputina i cesarzowej wybrano najgorszy moment. Il est particulièrement malheureux, czyli szczególnie niedobry wybór. Choisi en principe, przepraszam, pour sa fermeté, że wybrany na zasadzie swojej takiej siły, takiej uporu, ses successeur Boris Stürmer. Widzicie to? I tutaj mamy il porte un nom allemand, alors que la Russie est en guerre avec l'Allemagne. Nosi niemieckie nazwisko w momencie, kiedy Rosja jest na wojnie z Niemcami. Mikołaj II nie rozumiał niczego. Ten człowiek nie rozumiał niczego. Taki człowiek musiał stracić władzę. Kraj wcale nie był w aż takiej strasznej sytuacji. Ale taki człowiek, tak głupi człowiek, tak nieprzygotowany do rządów, on tego niczego nie rozumiał. Wiecie, że przed pierwszą wojną światową, no to na pewno słyszeliście, tak? Wiecie, jak się naprawdę nazywa brytyjska rodzina królewska, ta aktualna? Otóż ona tak naprawdę nazywa się Sachsen-Coburg-Gotha. Tak, Anglią włada Karl von Sachsen-Coburg-Gotha, a nie żaden Windsor. Przed pierwszą wojną światową zmieniono to nazwisko na Windsor, żeby nie drażnić tym właśnie niemieckim, tym Coburg-Gotha. Jego jeden z najważniejszych dworzan, też niemieckiego pochodzenia rodzina to jest Battenberg. Ostatni z Battenbergów wywodził się na przykład ostatni gubernator Indii przed nadaniem im niepodległości pod koniec lat 40. XX wieku.
Tylko że już jako Mountbatten. Batten, Battenberg, góra Batten, Mount Batten, to samo. To tak zmieniano. W Ameryce kazano Niemcom, German Americans, znaczy German Americans, żeby zmieniali swoje Zeitungi, zamieniali je w Gazette albo Journal albo coś, tak? No, albo Tribune, na pewno nie Zeitung już, tak? I żeby już były po angielsku. Kopano jamniki, bo są niemieckie, tak? Bo Dackel, niemiecki gatunek, no, niemiecki rasa psa. Takie rzeczy. A ten wybiera Borysa, gościa na premiera, gościa, który się nazywa Borys Stürmer. I rest my case. Najbardziej kretyński władca ever chyba. Taki człowiek musiał stracić swoje imperium. Bo się często mówi, że pierwsza wojna światowa, że to monarchie legły u kresu sił i coś tam. Nie, to był bardzo kiepski władca. Zresztą to jest cecha wspólna. Franciszek Józef to też jest dosyć kiepski władca, zwłaszcza pod koniec właśnie rządów, kiedy się toczy pierwsza wojna światowa. Jego następca, błogosławiony cesarz Karl von Habsburg, też jest dosyć kretyński. Wilhelm II też nie był zbyt rozsądny. Chociaż na tle tych dwóch to jeszcze. Także oni sami zniszczyli monarchię. Nie trzeba było wiele. Ja to mówię dlatego, że często się złapią jacyś monarchiści z odzysku, którzy mówią, że to straszliwe zmiany rewolucyjne, ludzie się uparli, żeby pozbyć się monarchii. Nie. To bardzo głupi ci ludzie. Akurat w tej epoce monarchowie byli głupi. To jest ten problem. No dobra. Nie, nie jest słuszne, dlatego że Wilhelm próbował rozładować mimo wszystko napięcia międzynarodowe, które sam stwarzał. Natomiast Trump tego nie robi. On lubi, jak się wszyscy boją. Trzymajcie się i powodzonka.